Hej, tutaj RePiGemiusz i właśnie mm, w tym odcinku mieliśmy budować domek, prawda? Ale tak, ym, kiedy, hmm, jakby to powiedzieć, o, już mówię. Ym, nagrałem, wszystko dobrze, ładnie, dźwięk dobry, ale ym, taki jeden szkopuł, taki naprawdę malutki, który się zwie dźwięk. Oj, no i dobra, już tutaj nie będziemy mieszkać, przeprowadzamy się. Okej, chwileczkę, teraz tylko przerzucić. Ojć. Ojć, okej. Okay. To jest tak. Nagrywałem Audacity tak jak dzisiaj. A Audia, Audacity, Rockin' City, Royal City, o. Ym, dałem zapisz projekt jako. I proszę, zapisało mi się, niby dobrze, wszystko gra, ale yy, zapisało mi się to w stu... Chwileczkę, muszę policzyć. Stu... W trzech folderach po... Chwileczkę. W trzech folderach po trzydzieści sześć plików. Więc wiecie, ym, tak sobie. Chwileczkę. Gdzieś tutaj wydobywam wy, najwy, najwyraźniej tego. Dirta. Chwileczkę tu. Tu, tu, tu. Gdzieś tu. O, mister Zombie. Impreza! No właśnie, gramy na teksturpaku Fightful. Taki zwyczajny teksturpaczek. Mam nadzieję, że się wam podoba. Jeżeli nie, trudno. Ja mam zamiar na nim grać. Ym, więc teraz tak. Ym, co ja chciałem? Ym, no dobra. Ym, więc zapisało mi się w tych ponad stu plikach. Ach, nie no, nie wiem. Kiedy robiłbym narrację głosową, wybaczcie, do Skype. Ym, napiszę tylko mu... Ym, nagrywam. O, sorry. Nagrywam, nie odpisuj. Dobrze, wybaczcie. Um, Okej. I jedziemy dalej. O ja, łóżka nie wziąłem, no kurczę, miło. Dobrze. Mhm. Tak Wygląda domek. Tak, i teraz to, tu, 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 tu. U góry jest moja sypialnia, na razie jeszcze bez łóżka. Y, tutaj jest taki widoczek i tu będzie moja sypialnia. Tutaj będzie łóżeczko, y, biurek, biurko, w którym będę mógł coś w stylu pisać. Tu myślę, by postawić biblioteczkę, znaczy się tam. Tak, dobrze. Ym, postawię... Gdzie postawić tą skrzynkę? Hmm. <laughs> Ojej, jej. Yy. Tu. Kiedy będziemy robić w następnym odcinku magazyn, to wam em, pokażę. Znaczy się, to zabierzemy tą, tą, tą skrzynkę. Dzisiaj się chcemy tylko przeprowadzić. Tak. Tutaj wszystko już mi ładnie dojrzało. Dynie prawie. I trzcina. Hm. Pójdziemy lepiej znać. O nie! O, o. I. A masz, a masz. Haha, i co, i co, i co? Ach, mógłby dać żelazny hełm. Nie obraziłbym się, wiesz. No właściwie kto by się obraził za żelazny hełm? Dobrze. Mhm. To tak, jak już powie... Nie, nie powiedziałem jeszcze tego. W tym odcinku zamiast robić sobie domku, który już mm, zauważyliście, że zrobiłem sobie, ym, będziemy przeprowadzać się. Tak, przeprowadzka, tak się nazywa dzisiejszy odcinek. Ym, więc tak. Za niedługo się szykuje stary, naprawdę, to jest naj, chyba najstarszy survival, jakiego ja, jaki znam. E, nazywa się Skyblock. E, mam go zamiar zrobić z moim kolegą e, ze szkoły. I mamy nadzieję, że się wam spodoba. Tak. Ym, zamknij, zamknij. Aha. Spać. E, do you... Yes. Już! What? No, dobrze. Ech. No, będziemy nagrywać właśnie sobie tego Skyblocka, bo mu się bardzo podoba. A dzisiaj są trzy nowe mody. Rei's Minimap, Autoswitch, Autoswitch i Inventory Tweak. Nie, Inventory Tweaks już był. I Somnia Mod, jak już widzicie. Tak, Somnia Mod dodaje nam e, generowanie się świata podczas naszego snu. E, Rei's Minimap dodaje nam mapkę. I Autoswitch dodaje nam to, że jeżeli kupimy powiedzmy sobie stone'a, nagle się pojawi gravel, to nie zbijemy go kilofem, tylko ym, tym, łopatą. Automatycznie się zmieni. Zmieni się tylko wtedy, kiedy będziemy mieć łopatę w pasku y, narzędzi szybkiego wyboru. Tak więc y, szybkie, szybkie wytłumaczenie modów.
Ym, Texture Pack Faithful. Wzię- wybrałem go dl- głównie dlatego, że... Czekajcie chwilę. Wake up. O, witaj panie zombie. Ym, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Głodny jestem. Ojć. <laughs> Uuu, mam może drewienko? Nie. Więc... Hmm, chwileczkę. Um, głodny, głodna jest moja postać, więc szybko zjemy sobie. Hmm, już jest lepiej. Um, tak, no to na czym ja stanąłem? Hmm. Eee, <laughs> na czym ja stanąłem? Eee, szkoda, że tutaj nie ma godziny. Tum, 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 tum. Eee, dobrze. A no właśnie, mam do was pytanie. Czy e, może z was, ktoś z was zna to um, jakiegoś laptopa tak do dwóch tysięcy, takim, takiego, na którym będzie mi działał na stówę Minecraft, na stówę Sony Vegas Pro, którym od dzisiaj będę e, montował filmy, i na stówę Fraps i Audacity. Te cztery programy, one muszą mi tam działać. Jeżeli ktoś z was zna, to ja powiem o, o nim w filmie. Dostanie, bo ja wiem, tak z parę, może nawet minutę. To już zależy głównie ode mnie. Prędzej czy później będę miał więcej widzów, więc dostanie trochę tą reklamę. Tak, tak samo jak dostanie osoba, która być może zrobi mi tło do kanału, albo intro, porządne intro, bo w tym odcinku chyba mm, dalej będę używał starego. Ym, tak, no to co mogę wam jeszcze powiedzieć? Ym, <laughs> dobrze, to idziemy dalej do mojego domku. Już nagrywamy dziesięć, osiem minut. Nie jest źle. Przeprowadzamy się dalej. Jeszcze będzie chyba jedna tura. Ym, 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 ym. Tak. Okej. Okay. Yy, chwileczkę. No tak poza tym. No, tutaj mam jeszcze mnóstwo miejsca. Diaksy są najważniejsze. Ech, e, Inventory Tweaks powinien dawać diaksy na sam początek.
A. Hmm. Okej, to jeszcze jedna tura. Wiem, że troszeczkę nudne, ale ja, ja sobie w tym czasie mogę pogadać. Ehm, więc tak. Ehm, cóż, widzowie. Subskrybenci, widzowie, jak tam chcecie. Jak wolicie, jak tam chcecie, obojętnie mi to, szczerze mówiąc, to jest tylko inne słowo. Inne literki, tak dosłownie. Więc odkryłem coś y, z tym modem Elemental Creepers, że nie wiem, czy to jest odkrycie, ale na pewno nie widziałem tego w żadnym por y, poradniku na, na temat tego moda, że cienisty creeper niszczy glowstone. Bardzo mnie to zaciekawiło. Przez co... Ojć, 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 okej. Okay. Ach, nie. Okej, idziemy, idziemy. Hmm. Cóż, co ja wam mogę powiedzieć jeszcze? Hmm. No, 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 no. O, widzicie, auto switch działa. Patrz, teraz mam na zegarku. Cyk. To jest naprawdę bardzo przydatny mod. Polecam wam tą modyfikację ym, dla każdego, kto nie zmarnował już nie jeden, powiedzmy, kilof yy, przez to, że musiał uff, nim zniszczyć gravel, yy, bo to naprawdę pomaga. Mhm. Ta moja farma zwierzątek. No, no, szkoda, że półpłytki się będą palić w jeden kropka dwa kropka trzy. Tak, ale handel z tymi, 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 ym, z wieśniakami może być ciekawy, dlatego nie zapuszczam się jeszcze daleko. Zostajemy na razie tutaj, gdzie jesteśmy mniej więcej. Ym, I jak będę chciał, powiedzmy, coś, wioskę albo coś takiego, albo szmaragd, które będę musiał iść o, daleko, to nie będę musiał iść wcale tak aż daleko, bo już będą, bo nie zamierzam, bo staram się nie renderować zbyt wielkich terenów. No, jedz. Bo głodny jesteś. Dobrze. Okej, czy tutaj coś mogę jeszcze włożyć? Nie, to teraz chest. Skrzynka. Otwarty dom. Nie, tutaj nie mogę dać tej skrzynki, zapomniałem, przepraszam. E, tu muszę dać.
Wszyściutko. Dobrze. Okej. I będziemy teraz sobie udekorowywać mój domek. Tak. U góry e, meble będą drewniane. Hmm. A tak sobie myślę. Hmm, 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 hmm. Hmm. Bardzo ciekawa propozycja. O, mam pomysł. To jest tak. Nie będziemy dekorować sobie jeszcze domku. Już wam mówię dlaczego. W nas, e, od następnego odcinka będziemy grać w, na czymś, co będzie przypominało... Wybaczcie za te hałasy. E, na czymś, co będzie przypominało paczkę modów. Ja, wez, ja wybiorę parę do modów, one będą aktualizowane. Ale tak nie będę dokładał modów co odcinek, tylko... Wybaczcie. Kiedyś jakiś... Wow, ale coś szumi. Wybaczcie. Mój komputer... Coś się stało. O, już, dobrze. Wystarczyło klepnąć. <laughs> Nie? No, teraz dobrze. Ym, nie wiem, co jest. No, już jest okej. Nie? Hmm, chyba tak musi być. Wybaczcie, że tak coś szumi, będę mówił po prostu głośniej. Nie powinno wam, nam zrobić to zbyt wielkiej różnicy. Teraz specjalnie podnoszę głos. Ym, wybaczcie, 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 jeny, jak ja, ile wy mi musicie wybaczyć? Oj, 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 oj. No. I tak ma zostać. Co im jest? Chyba chłodnica mi siada. Hmm. Tak. To już wiecie, że na sto procent w następnym odcinku będziemy grać na, tym, na czymś, co przypomina paczkę modów. W następnym odcinku także robimy magazyn. Tak właśnie, magazyn, który będzie pod domem. Może zaczniemy go troszeczkę kopać. Yy, magazyn to podstawa przecież. W magazynie będą także piecyki. Bo tam fajnie wyglądają na podłodze albo pomiędzy skrzynkami. Wow, dobra, nieważne. Ym, dwa wolnego. Nie, jeden wolnego. Chwileczkę. No, okej. Tak, tu. Tyk, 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 tyk. Tak, tu będzie moja... Hmm. Mój magazyn? Moja magazyn. Nie, no mój magazyn. Poprawna polszczyzna. Dobrze. Ym, tak, zaczniemy go już sobie kopać tutaj troszeczkę. No, to nie będzie długi odcinek. Ym, może dwadzieścia minut. Teraz już mogę sobie kontrolować y, czas nagrywania dzięki Audacity.
Tak więc mam nadzieję, że będzie wam się... Nie no, to jest akurat taki nudny, chilloutowy odcinek. Co ja gadam? Już, już mówię, że mam nadzieję, że się podobało. Nie no, spoko. Ym... A no właśnie, zapomniałem jednego powiedzieć. Hej, tutaj RePiGemiusz i oto nowy odcinek Zagrajmy z Otaku w Minecraft. Tak, tego zapomniałem powiedzieć. Dobrze. Ym... Tak, i od wtedy, kiedy będzie już moja paczka modów, którą zacznę za niedługo robić, oj, yy, będzie także do pobrania ona na SpeedyShare. Ym, hm. Oj, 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 okej. Hmm. Tak, no to tak, no to tak, tak, tak. Mhm, mhm. Ale dużo dirta tu było. Ym, znaczy cztery poziomy dirta to nie mało, trzeba przyznać. A więc, hmm, pójdziemy. Nie, nie, tylko nie deszcz, nie, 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 fuck you, nie. Shit, damn it, ach, co? Wybaczcie za japońszczyznę, pewnie nie rozumiecie ani słowa. Ale co? No, koniec. Mm, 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 mm. Co? Wow, ale wysoko to jest ten dźwięk, ten co? Jest to na pewno bardzo głośne u was, ponieważ ja widzę um, ten... Um, o, tutaj sobie tak, dwa workbenche. Będzie to ciekawie wyglądało. Um, widzę na Audacity falę dźwiękową, jaką wypowiadam. O, yy, na pewno też zauważyliście, że buczenie ustało. Ledwo, ledwo słyszalne i widzialne. Więc, więc... Mm-hmm. Okej. Um, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Idziemy sobie postawić łóżeczko. Mhm. Ciemno to troszeczkę, ale cyk, cyk. Jest. Idziemy spać. Więc... Odcinek, jak już powiedziałem, chilloutowy. Um, poszedłem spać tylko dlatego, aby deszcz przestał padać, z nadzieją, że on przestanie padać, co jest wątpliwe z tym modem. Ale cóż, może się uda, może nie. Um, ach, nieważne. No.
Durny komputer. Oby ten laptop, który chcę sobie, laptop, który chcę kupić, tak nie buczał. Bo o, będzie źle. Idziemy spać, tak. Ach, to tak. Nie wiem, czy już wam polecałam ten zespół, ale mi chodzi teraz o zespół Rise Against oraz One Ok Rock. O, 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 o. Dobrze. Muszę tutaj chyba coś dociskać. Tak. Trzeba, muszę coś dociskać, żeby tak nie buczało. Mhm. Dobrze. Może klepnę w bok? Nie. Buczy. Dobrze. Przepraszam, przepraszam was. E, chyba mi się znowu chłodnica zatkała. Będę musiał ją oczyścić. Tak. No. Obudzimy się i tak skończymy nasz odcinek. To już prawie dwadzieścia minut, a to tylko była przeprowadzka. Ym, ja już może połowicznie wykopię dziurę, którą będę chciał, w której będę chciał umieścić mój magazyn. A ja mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, że będziecie go łapkować, komentować, że on namówi was na subskrypcję mojego kanału, który nie jest idealny. Mm, o, są takie według mnie ideały, i, kanały idealne. Yy, nie będę ich teraz wymieniał, to nie jest reklama. Yy, więc tak, za minutę, a właściwie dokładnie jak będą dwadzieścia dwie minuty, dwadzieścia jeden minut skończymy odcinek. Yy, więc tak, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, chyba powtarzam się już. Yy, piszcie na P W, czyli prywatnej wiadomości, jeżeli ktoś nie wie. Yy, możliwość yy, propozycji laptopa. Pamiętajcie, że ja na tym laptopie będę, będę nagrywał, więc pięć, pięć, przepraszam, teraz sobie zdaję sprawę. Minecraft, Audacity, Sony Vegas, Fraps i... no i Skype. Musi, musi działać pięć y, programów na tym laptopie. Ym, więc tak. Hmm. Dobra, dwadzieścia dwie minuty. Yy, musimy się obudzić. A ja jeszcze zacznę z wami. Ach, skończymy tak jak Madzia. Powiem tylko papa, albo żegnajcie, albo bijacz, albo... Yy, yy, nie wiem. Coś tylko powiem. <laughs> Słuchaj. Suchar alert. Dobrze. Um, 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 um. Hmm, hmm, hmm.
Wybaczcie, jakaś muzyczka mi utkwiła w głowie. Byłem dziś, jechałem dzisiaj autobusem do ogrodu zoologicznego i jedna z koleżanek puściła tyn, tyn, tyry, tyn, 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 tyry, tyn. No fuck you! Fuck you! Dobra, no to tak. <clears throat> Um, żegnam się z wami, mam nadzieję, że się wam spodobało. Pamiętajcie, aby mnie subskrybować, komentować, lajkować, a miałem, bo miałem tylko powiedzieć pa pa!